Witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym filmie. Jak widzicie, dosyć nietypowe oświetlenie, ponieważ mam ze mną lampę. O, sorry, że was tak oświecę. A dlatego mam lampę, bo planuję, bo jest już 21 prawie, wiadomo, robi się już ciemno a nie planuję wczesnego powrotu do domu. Chcę mieć już zrobione, bo nie dosyć, że ciągnie mnie do tej roboty, to już chcę mieć to za sobą. Bo jutro już z dziadkiem będę tutaj co innego kombinował, także już chcę mieć to zrobione. Także miejmy nadzieję, że widzicie. Mam tutaj trzy, dokładnie to się nazywa łata budowlana. Tak? Chyba tak. O, zobaczcie sobie. Łata montażowa. O. To jest 2 na 3 cm i 2 metry i to zakupiłem za jakieś 4 zł sztuka, także tanie, tanie drewno i praktyczne, bo można i listewkę sobie jakąś zrobić, i podpórkę, i fajne różne rzeczy, także widzę na to rozwiązanie. I moi drodzy, przechodzimy do już lepszych rzeczy, także OSB 125 na 60 i zaraz 125 na 60, tak dobrze mówię. A tutaj mamy 125 na 30 cm. I jakie widzę na to rozwiązania? Także to będzie większa półka jako nowy kurnik na nową hodowlę. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jaka to hodowla, to jeżeli jeszcze nie ma tam 300 łapek pod filmem, nowy nabytek u mnie na kanale, także zapraszam was tam i dajcie łapeczkę w górę, także i jeżeli dobijecie 300 łapeczek tam, to ujawniam wam, jaka to będzie hodowla. Pod tym filmem też możecie dać łapeczkę. I co? Mam takie dwie deski. Na tej większej będzie kurnik, a na mniejszej będzie to półeczka na pasze, różne rzeczy takie, wiecie, te co mi się walają tutaj, o, krótko mówiąc. Gdzie planuję tą większą półeczkę? Tą większą półeczkę planuję tutaj, tu zaraz na tym poziomie, a tą mniejszą tak zaraz przy końcu tutaj tak. No, także może to wam dać do myślenia, że to nie są największe kury, które planuję mieć tutaj, ale to już w swoim czasie możecie pisać, zgadywać, ale najlepiej będzie, jak zostawicie łapeczkę. Także moi drodzy, wszystko wystawione, ja biorę się do roboty. Co mam zakupione jeszcze? Mam zakupione zawiasy, tutaj takie, o, tu pokażę wam jakie, takie, o.
Takie mniejsze, większe lekko i mniejsze. Oczywiście wkrętarkę takiej firmy, tutaj Ryobi, czy nie wiem, jak to się wypowiada. Zasuwkę, bo będzie potrzebna nie jedna, bo zrobię tutaj zasuwkę. O tutaj, tutaj do tych drzwiczek. Chociaż jak tak patrzę, to to już się zatyka samo, także wydaje mi się, że nie będzie potrzebne, ale zasuwka będzie potrzebna i w tym nowym kurniku, i tutaj do drzwiczki, a będą potrzebne na pewno. To zakupiłem do tego, żeby to tak umocować fajnie. A tutaj to pod te OSB. Oczywiście mam jeszcze różne większe, także tak to dostosowałem, żeby mieć jak najlepiej z tym. Oczywiście takie śruby po prostu uwielbiam je. To są moje typowe śrubki. A patrzcie, ile ich jest w ogóle. I uwielbiam nimi pracować. No, są tak fajne. Nie wypadają z wkrętarki, tak jak niektóre. No po prostu są super. Podobają mi się. Także moi drodzy, ja się zabieram do roboty i widzę się z wami, jak już coś będę miał zrobione. Także zrobione już mam tutaj, jak widzicie, te kątowniki i są na razie na jedną śrubę. Oczywiście poziom jest, sprawdzałem na poziomicy, wszystko jest jak powinno być, prościutko. I zaraz wam pokażę, jak wygląda już na tym ta płyta, czyli kurnik. Także moi drodzy, tak to wygląda na tą chwilę. Jak widzicie, są już listewki naokoło, także tak w pełni wygląda nowy kurnik. I pokażę wam jeszcze, co kupiłem i co fajnego tutaj też będzie. Oczywiście zaraz będziemy montować drugą półeczkę. Ona będzie wyżej, tak dużo wyżej. I co ja chciałem wam powiedzieć? I to, że to jest na zawiasach i przy sprzątaniu po prostu odchylam to sobie w taki sposób i łatwo wszystko wygrabię. Zrzucam tutaj, czyszczę stąd, więc wszystko jest bardzo fajnie przemyślane. To mi się bardzo podoba i to sobie zamykam i wszystko fajnie gra. Tu widzę, że jeszcze mi ta OSB na środku opada, także będę myślał nad drugą listewką tutaj na samej krawędzi pod, żeby to fajnie jeszcze wzmocnić. I też tak na pionowo, nie na poziomo, bo na pionowo ta listewka ma 3 cm, a na poziomo ma chyba 2. Także będę też nad tym myślał i też w ogóle pierwszy raz widzę, jak te śpią sobie fajnie razem śpią. A zamknę je od razu w sumie.
No, ale to już wam nie pokazuję, bo muszę tutaj pierw przejść. Także moi drodzy, dociąłem sobie ten no, kątownik. Uciąłem sobie tutaj, bo był za długi, a bardzo mi zależy, żeby wykorzystać go w tym miejscu. O, na tą półkę, bo na tej półce być może, znaczy być może, na pewno będą pasze, czyli tu będzie sporo kilo i chcę, żeby to się trzymało fajnie. Także pies tutaj na myszy poluje. Także chcę, żeby to się ładnie trzymało i będzie ten kątownik i tutaj z boku inne jeszcze. Ten użyję. Te tutaj może nie są za duże, ale będą trzymać ładnie. Więc na pewno to fajnie będzie się trzymać. Także ja lecę robić. A co wam jeszcze chciałem powiedzieć? Chciałem wam powiedzieć, że kupiłem jeszcze taką okrągłą, nie wiem jak to nazwać. Jak to się nazywa? No nie widzę tutaj, no ale wiecie, o co chodzi. Także idę działać dalej i widzimy się za chwileczkę. Także tak to wygląda na tą chwilę. Jak widzicie, zaraz wam wszystko opowiem. Tutaj oczywiście to na zawiasach, to mi się bardzo podoba. Tutaj zrobiłem taką podpórkę na koniec deski. Jeszcze tu nie jest wymierzone, jeszcze nie jest przykręcone, że fajnie się wszystko trzyma i deska fajnie jeszcze jest no uciekło mi słowo, często mi ucieka słowo, fajnie jest jeszcze na słupku, tak to powiem. I mogę wam zmierzyć, jaka jest szerokość, długość tego kurnika. Także jest to wewnętrzna oczywiście 58 cm. O, 58 na, moi drodzy, na 120, no 2. Także dosyć fajny kurniczek, taki mały, mały kurniczek po prostu. Praktyczny jak zawsze. Oj, oj, oj. Kociek przyszedł. Mógłby polować, bo tu widzę się kręcą jeszcze parę myszek. Oczywiście pies czuwa, więc no tutaj czasami tam wchodzi, tutaj patrzy się, a pies nie wie po prostu, że tam jest. Kot sobie przejdzie. Także moi drodzy, o, jeszcze ta górna półeczka, jak widzicie, górna półeczka ma szpary, już wam mówię ile.
Ma 20 prawie centymetrów, 18 centymetrów szpary. Generalnie półka będzie miała zastosowanie na jajka od silek, na paszę, różnego rodzaju środki, że wiecie, nie będę już tego miał tutaj tyle, aż tylko większość właśnie tutaj na półeczce sobie będzie leżało. I jest na trzech tych kątownikach, więc jest bardzo fajnie wzmocniona. Nie ma żadnej amortyzacji, wszystko siedzi ładnie. I jaką ma wysokość kurnik? Jeszcze wam powiem. O Jezu, ta miara w tej jednej ręce. Także kurnik ma wysokość 47 cm. Także widzicie, 47 cm. I teraz robię tutaj wyjście. Wyjście, tak jak widzicie tutaj, jedna dziurka tutaj, tutaj i tutaj będzie druga, także takie wyjście. I będę to zaraz wyżynarką wycinał. Także moi drodzy, to by było na tyle. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, łapce w górze, miłym komentarzu, oczywiście łapy w górę i kolejna część z budowy. Także wydaje mi się, że w dwóch częściach się tym zajmę. A dużo się dzieje, bo już jutro mojego czasu doprowadzam tutaj prąd do kurnika i będzie robiony wybieg właśnie od tych drzwi. Także do następnego odcinka. Cześć.